Cześć, zapraszam Was do kolejnej lekcji z serii Gramatyka Języka Niemieckiego. Dzisiaj powiemy sobie o spójnikach, po których jest szyk końcowy, czyli po których czasownik znajduje się na końcu zdania. Do tych spójników należy weil, oznacza bo, ponieważ, dass, że, ob, czy, wenn, gdy, kiedy oraz als oznacza również gdy, kiedy. I pytajniki, czyli jeżeli w środku zdania e, znajdują się pytajniki, e, kto, gdzie, dokąd, komu, kogo, to również po tych pytajnikach czasownik znajdzie się na końcu zdania. Jeśli chodzi o wenn i als, tym spójnikom poświęciłam już wcześniej oddzielną lekcję. E, oba oznaczają kiedy, gdy. Jednak als używamy wtedy, gdy coś wydarzyło się tylko raz w przeszłości. Zaś wenn używamy wtedy, gdy mówimy o teraźniejszości, przyszłości bądź o przeszłości, jeżeli coś wydarzyło się kilkukrotnie. Czyli na przykład, jeżeli powiemy, gdy byłam dzieckiem, byłam raz w Berlinie, to to dotyczy się przeszłości, wydarzyło się tylko raz, więc użyjemy spójnika als. Ale jeżeli powiemy zdanie ym, zawsze y, gdy byłam y, w Berlinie, odwiedzałam swoją babcię, to wiemy, że to zdanie ym, tyczy się czasu przeszłego, ale ta czynność wydarzyła się kilkukrotnie, więc wtedy użyjemy spójnika wenn. Jak wygląda dokładnie szyk po tych spójnikach? Najpierw mamy naszą pierwszą część zdania, zwyczajną, czyli osoba, czasownik, reszta zdania. Wtedy jest przecinek i wstawiamy tutaj spójnik. Spójnik weil, bądź das, ob, wenn, als, bądź pytajnik, w zależności od tego, co chcemy powiedzieć. I po tym spójniku znajduje się ponownie osoba, następnie reszta zdania i na samym końcu znajduje się czasownik, oczywiście odmieniony przez tą osobę. Spójrzmy na przykłady. Ich vermute, dass sie krank ist, czyli ja przypuszczam, czyli mamy osobę, czasownik. Akurat tu nie mamy reszty zdania, więc mm, wstawiamy od razu przecinek. Następnie spójnik, czyli dass, że, osoba sie, reszta zdania, czyli w tym przypadku krank i na końcu czasownik odmieniony przez tą osobę, czyli ist. Ja przypuszczam, że ona jest chora. Drugie zdanie.
Ich weiß nicht, ob sie noch dort arbeitet. Czyli mamy osobę ich, czasownik weiß, reszta zdania, w tym przypadku nicht, czyli ja nie wiem, spójnik ob, osoba sie, reszta zdania, czyli noch dort i na końcu arbeitet. Ja nie wiem, czy ona jeszcze tam pracuje. Ostatnie zdanie, er spielte oft Volleyball, als er zehn Jahre alt war, czyli on grał często w siatkówkę, gdy on miał dziesięć lat. Czyli on miał tylko raz dziesięć lat, dlatego e, użyjemy spójnika als. Ym, I tutaj tak samo po spójniku mamy osobę, resztę zdania i na samym końcu czasownik odmieniony przez osobę. Ym, Możemy właśnie również wstawić te pytajniki y, tutaj zamiast spójnika. Ym, I wtedy na przykład zdanie brzmiałoby tak. Ich weiß nicht, na przykład wer kommt, czyli ja nie wiem, kto przyjdzie. I tutaj akurat nie mamy podmiotu, więc może niezbyt dobry przykład, ponieważ gdy mamy pytajnik wer, to już nie mamy podmiotu, no bo pytamy o kogoś, o osobę. Um, ich weiß nicht, was sie dort macht. Ja nie wiem, co ona tam robi. Czyli jeżeli mamy spój, jeżeli mamy pytajnik w środku zdania, to po tym pytajniku czasownik będzie na końcu. Jeżeli zaś jest pytajnik normalnie na pierwszym miejscu, czyli was machst du, to od razu po pytajniku oczywiście mamy czasownik. Ale to jako rzecz dodatkowa, ponieważ spójnikami są weil, dass, ob, wenn, als, zaś y, to są już pytajniki, to nie są spójniki, ale również po nich występuje właśnie ten szyk końcowy, jeżeli one są w środku zdania. To wszystko w dzisiejszej lekcji i zapraszam Was do kolejnej.